Witajcie, tu Dosiek. Zapraszam na Mortal Kombat! Udało mi się naprawić e, grę i już tak nie zacina. Jest dużo szybciej, naprawdę dużo, dużo szybciej. E, I kim sobie tutaj by zagrać? Zagramy może e, Cyber Sub-Zero. I zobaczycie, jak to wygląda. E, dla zainteresowanych, jak to zrobiłem, e, zostawcie w komentarz, nie zostawcie lajka czy coś takiego. Najlepiej komentarz. Postaram się wytłumaczyć albo zrobić nawet filmik, jak to zrobiłem. E, więc e, dla wszystkich zainteresowanych, no to e, wiecie, co zrobić, a my rozpoczynamy e, walkę. Walczymy ze samym sobą. I patrzcie teraz, e, walka jest, no, naprawdę szybka już. W porównaniu do tego, co było, to jest e, niebo a ziemia. Uj, dostaliśmy trochę. Ja Sub-Zero nie grałem wcześniej, więc ja będę lamił totalnie. E, ponieważ ja nie znam jego e, kombosów. Wziąłem go pierwszy raz. Chyba nawet. O, dobra, tu powinno być to. I e, gra się teraz dużo lepiej, ponieważ można bardziej polegać na kombosach złożonych z... O, coś zrobiłem jakoś. Można bardziej polegać na kombosach e, złożonych z pięści, skop-, skopnięć. E, ma to większy sens teraz. I póki co druga runda, pierwsza wygrana dla nas. No, spróbuję coś, nie wiem, odkryć jakieś. O, dobra, coś było. Tylko nie wiem, o, dobra. Dobra, tu też mamy jakiegoś kombosa już odkrytego. Uj, dostaliśmy. O, tu mamy teleport, to już wiem. Dobra. To na pewno to. O, dobra, tu mamy zamrażanie. Tam jest też już coś tam odkryliśmy. Dobra, tak. Zastanawiam się, jak to można to zrobić, żeby się... O. E, nie pamiętam, użyjemy sobie... Nie, tego nie. O, miecz. Może być i tak. Więc pierwsza walka dla nas. E, może w następnej postaram się zrobić fatality. Jedyne, co jest spowolnione, to trochę ta animację pod koniec i troszkę się przycina. E, tego jeszcze nie wiem, co zrobić z tym. Nigdzie na forum o, na temat Mortal Kombat nie ma nic powiedziane dokładnie, jak to zrobić, a my zaczynamy sobie drugą walkę i przeciwnikiem będzie Ermac.
Tak więc. E, I to ładowanie jeszcze troszkę długo trwa dość. Ale zaczynamy drugą walkę. E, no dobra. E, nie widzieliśmy jeszcze... O, coś rzuci, rzuciłem bombę zamrażającą chyba. Nie wiem, jak to zrobiłem. Przepraszam za psa. Bawi się. Więc przymknę trochę drzwi, to nie będzie go słychać. Tak bardzo, mam nadzieję. Dostaję mały wpierdziel, no. Co to jest? Up. Może nam się uda zrobić. Dobra, spróbujmy. A, nie możemy go zrobić, jak jest zamrożony. A, X-raya, czy może zostawimy sobie na drugą walkę? Chyba na drugą walkę, bo nam się może uda wygrać. Ups. Chodź, no. Dobra. Dobra. Pierwsza walka dla nas. Mamy X-raya. I zaczynamy drugą. E, od czego by tu zacząć? Zamroźmy go. Ale niech wejdzie. O, dobra. No, nie dało się. E, nie zawsze wszystko wychodzi. E, nie pamiętam, jak wygląda jego X-ray. Czy on nie ma X-raya? Albo ja jeszcze nie mam. Nie, ja mam. O, dobra. A, zmieniły się guziki, nie wiem dlaczego. No to wygląda. Tu jest blok. No to... Coś jest nie tak. Albo nie wiem, on nie ma albo X-raya, albo nie ma. Albo coś z moimi guzikami się stało. Dobra. Eee, move list. Eee, I spróbujemy dół, lewo, dół, prawo, dół, lewo, dół, prawo, cztery. Eee, dół, lewo, dół, prawo, cztery. Więc to pierwsze jego fatality.
Robi wrażenie. Bardzo fajnie. Jakoś nie jest mało brutalne, ale fajnie zrobione. Moim zdaniem. No i e, jak przy okazji, jak tam szybko jechałem, to powinien zrobić tego X-raya. Nie wiem, dlaczego nie zrobił. Dobra, kolejna walka Kenshi. Zobaczymy, jak nam pójdzie. To standardowo, im dalej, tym trudniejsi przeciwnicy, nie pod względem postaci, tylko pod względem inteligencji komputera. O, pierwszy hit dla niego. Coś przymuliło. Dobra. Dobra, mamy cię. Grab, grab, grab. Dobra. Grab też całkiem fajnie jego wygląda. No ty wstawaj, no. Nieładnie tak uciekać. O, jakąś bombę rzuciłem, nie wiem jak. No przestań mnie lać na odległość. Kenshi jest podobno fajną postacią, tylko trudną do ogarnięcia. Takie opinie słyszałem tylko to. Nie wiem, co trzeba zrobić, żeby tego X-raya odpalić. Dobra, powinien być nas, nasz. O, przeżył. Nie przeżył. Tak, serducho mu wypadło, mechaniczne. Trzymamy drugą rundę. Może w końcu uda się odpalić tego X-raya. Nie wiem. Nie wiem. Klika mi nie działa. Nie wiem, może coś musi być warunkiem, żeby to zrobić. Nie, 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 nie. Mamy X-raya Kenshiego w zamian. Popatrzmy. Płyn chłodzeniowy pewnie. Mnie rozcinałeś. A nie mogę go grabnąć? O nie, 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 nie. Nie chcemy umrzeć. Dobra. Nie, nie, nie.
O, jest, dobra. Spróbujemy drugiego. Zrobić fatality. A, on musi być w powietrzu. Dobra. E, dół, dół, prawo, dół, jeden. E, dół, dół, prawo, dół, jeden. Musiało boleć. Zdecydowanie. Dobra, następna walka. I Skarlet. Skarlet jest to e, postać, która regeneruje swoje, jakby, swoją energię życiową poprzez picie krwi. Jej fatality opierają się na tym, że e, przeciwnika wypija krew na różne sposoby. Dobra, first hit dla nas. Chodź, chodź, chodź do nas. Teleporcik. Nie. Zamrożenie. No dlaczego blokujesz, no? Dobra. Mamy mieczyk. Tak już w miarę wiem, jak to zrobić. Ała! Dobra, X-raya standardowo zostawiam na drugą walkę. Au, co to miało być? Zabolało. A ma naszą krew na rękach. Fajnie to wygląda. Dość. Nie, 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 nie. Dobra. Dobra. Pierwsza walka dla nas. Zaraz spróbujemy X-raya zrobić. I teraz już wiem jak. To dla mnie. O. Chodź. Ała. Nie. Super. Zmisowałem. Jak wcześniej nie mogłem go zrobić, to teraz nie mogłem go trafić, no. O. O. Czymś dostała, nie wiem czy. Przestań tak skakać! Ale denerwuje. Czyżby druga walka była dla niej?
Dobra, ona nie używa X-raya, ona e, używa wzmocnionych ataków, bo można ataki wzmocnić. I można też zrobić X-raya w zamian za ten paski na dole. Moim zdaniem nie warto używać tego. Czasami tylko. No nie. Dobra. Chodź. Nie, podniósł się za wcześnie. Dobra. Pierwsza przegrana walka. Runda trzecia. I zobaczymy, kto jest lepszy. Blok. Wejście w nią. Chodź, chodź, chodź. Ona jest zdecydowanie szybsza niż nasz Sub-Zero. Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra. Nie. No nie blokuj. Nie. Chodź, grab, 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 grab. Ale złapią, no. Za wcześnie. Dobra, pokaz mojego braku skilla. Macie właśnie. Jest! Udało się. Spróbujmy zrobić trzeciego. Czy ma trzy? Ma stage fatality. To zróbmy babality. E, na odległość skoku. Tak, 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 osiem. E, dół, prawo, lewo, osiem. Dół, prawo, lewo, osiem. Dobra. No jak widzicie, tutaj pije krew, a nie ten. Bardzo fajnie to wygląda. Wszyscy kojarzą to. E, jeszcze pamiętam, w poprzednich częściach było Animality. E, tego póki co nie widziałem, ale mam wrażenie, że można to odblokować. E, w krypcie chyba? Albo ten, na pewno można specjalne rzeczy odblokowywać w krypcie, tak jak pokazywałem w odcinkach. E, kostiumy też można odblokowywać. E, Przydałoby się jeszcze pokazać tego. Nie, no, pierwszy dla niego. E, jak przeciwnik używa e, ulepszonego ataku, to w tym momencie taka żółta obrączka mu się robi. Nie, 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 tu, chodź. Od strikera, żebyśmy dostali. Też nie wypada. Moim zdaniem bardzo słaba postać. Wiele nie robi. Strasznie wolna. Dobra, jego ulepszonego atak ominęliśmy. Czy nie pozwoliliśmy go wykonać. O nie, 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 chodź, chodź, chodź na hita, chodź. Dobra. I grabem cię załatwimy. I pierwsza walka dla nas. Zaczynamy drugą i może w tej uda mi się zrobić w końcu X-raya. Nie wiem. Nie. A ty złośliwsza jeden. Dobra, mamy. No, bardzo fajny X-ray. Kurde, za krótko trzyma ten blok. Eee, I co by tu zrobić? Eee. Teleport? Chodź. Zamrożenie? Dobra. Dobrze, dobre jest to, że przynajmniej możemy go zamrozić, jak on nas strzela. Bo my jesteśmy na plus, nawet jak dostać strzał od niego, a potem go zamrozić. Chodź, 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 chodź. Piękny kop. Eee, zrobiliśmy wszystkie, to tam, nie wiem. Dostał skopa. Dobra. I kolejna walka będzie z... Za chwilę zobaczymy.
Baraka. Baraka podobno jest bardzo niedocenianą postacią. A jest e, bardzo silny podobno. Tylko trzeba umieć nim grać. Tak samo jak Reptile podobno jest bardzo dobry. Tak więc e, pominiemy sobie wejścia. Tutaj pies mi zabiera rzeczy. O, dobra, pierwszy hit dla nas. O, piękny. O, to ma fajnego skilla. O, ja dalej nie wiem, jak tą bombę rzucam. Tylko nie rób tego w kółko. Dobra, chodź. No gdzie? Chodź. Chodź. O, chodź, chodź do mnie, no gdzie uciekasz? Dobra. O, pięknie. Grab. Nie w tą stronę, w tą stronę. Dobra, chodź, chodź. Nie! Kurde, miał się nie podnosić. No traf go w tym w końcu. Dobra. Pierwsza walka dla nas. I druga runda. Mamy X-Raya przygotowanego. W razie czego. Nie. Zapomniałem guzika jednego. Eee, Sub-Zero jest chyba szybszy niż Baraka. Ale nie jestem tego pewien. E, najszybsze są chyba na... Chyba Kitana jest najszybsza. Albo jedna z tych ten. E, z tych trzech panienek. One na pewno mają największą prędkość. E, tylko nie wiem, których ciosów. Czy nogi, czy ręce. Bo nie gram nimi po prostu. Dobra. Chodź na X-Raya. Podoba mi się ten X-Ray, jest taki w stylu ewidentnie Sub-Zero. A nie jakiś taki powyciągany nie wiadomo skąd. A jak to było? Dobra. Chciałem z pamięci, ale chciałem coś pokręcić. Idziemy do następnej walki.
Tak jak mówiłem, te filmiki troszkę się zacinają tutaj. Ale przynajmniej gra w miarę jako tako płynnie działa. Lepiej niż poprzednio. Dawaj, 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 dawaj. No, jest Jade, to też to jedna z tych trzech panienek. Tutaj jeszcze powinniśmy sobie dać radę. A jeśli jesteście zainteresowani story modem, to też dajcie mi znać w komentarzach. Mogę zacząć je robić, ale to zależy tylko od was. Bo ja się za to nie zabierałem, mogę zacząć od samego początku. O Jezu, pierwszy dla niej. Au, au, ała. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Nie, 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 nie. Bije mnie. Kobieta mnie bije. Kobieta mnie bije. Dobra. Chodź. Nie, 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 nie. Tego też nie lubię. Dobra, kopa na pysk dostałaś. No wejdź to zamrożenie. Blok. Dobra. Dobra. No ale... Tak, jak ona, jak ona się świeci, to ona w tym momencie nie przyjmuje ciosów. O. Dobra, chodź, chodź, chodź. Nie, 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 nie. Proszę. Niech wejdzie jakieś w nią combo. Nie dosięga. Nie, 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 proszę, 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 proszę. Chodź, chodź, chodź. Dobra. Nie, nie, nie. Jak to? Czyżby ona zablokowała? Dobra, pierwsza walka dla niej. Czekamy na drugą. Zamrożenie. Miał zamrożenie pójść. Teraz gra jest szybsza, to trudniej kombo sobie wbić. O, dobra, kulka poszła, nie wiem jak. Dobra, muszę na chwilę przeprosić. Jestem z powrotem. I kontynuujemy nasze dostawanie w pierdzielu od Jade. O, o, dobra, mam cię. Może uda nam się tą walkę wygrać. Byłoby miło. Jakby nie unikała wszystkich moich ciosów. Nie wiem, Skorpionem na pewno lepiej by mi poszło.
Skorpiona mam lepiej opanowanego, zdecydowanie lepiej. Znaczy bardziej opanowanego. Nie wiem, czy można mieć lepiej opanowanego. Dobra, przegraliśmy. Zrób coś ciekawego. Zrobiła. Dobra, tak więc ja dziękuję wszystkim za uwagę i dawajcie znać w komentarzach, czy chcecie, chcecie storyline, czy chcecie innego bohatera. I zapraszam do oceniania, lajko-, lajkowania, subskrybowania i trzymajcie się, na razie.